Trampek, czyli były gracz Anarchii S M P, oszukiwał widzów na swoich tragicznych shortach, a zaraz wam opowiem o nowych informacjach w tej sprawie i wyjaśnieniu dramy z T G M. Finalnie rozwiążemy teorię na temat tego, czy kanał Jam jest Jakuba dla dzieci ma kupione suby. Pewna rodzina dostanie ponad trzy miliony złotych za to, że ich córka poparzyła się nuggetsem z McDonalda. Mortalcio pisze do pięciuset firm o prezent, a to co dostał jest naprawdę grube. A na koniec Delfin ratuje psa. Dzisiaj mocny film, więc dla was mam także mocne wyzwanie. Widzowie, pięćset pięćdziesiąt lajków i od razu robię dla was kolejne newsy, więc widzu, zostaw teraz tego lajka, bo jest naprawdę warto. Dołącz do grona szefów, którzy wiedzą o wszystkim na bieżąco i zostaw suba z dzwonkiem. Pozdrawiam osoby, które teraz widzicie, a jak również chcesz się tutaj pojawić, to napisz hashtag mody w komentarzach, a dodatkowo dostaniesz ode mnie serduszko. A i wleciał nowy film na mój nowy kanał, więc wpadajcie. A zacznijmy sobie od takiego przyjemnego i ciekawego tematu odnośnie Mortalcia, który to tym razem postanowił, można powiedzieć, podnieść poprzeczkę odnośnie tego challenge'u z pisaniem do firm o jakiś prezent w ramach nagrywania właśnie takowego filmu. I generalnie takie challenge zrobiło naprawdę dużo twórców na polskim YouTubie, a teraz na szybko jakbym miał wymienić, to na przykład Karol z Dęba ze sto dziesięć procent, Yoshi, a nawet Julka Żugaj. Więc co jak co, ale tego typu filmy są mocno popularne i bardzo się wybijają, co widać. Ale zazwyczaj pisali oni jedynie do stu firm i nic w tym dziwnego, bo to i tak jest dużo. W sumie to Yoshi nawet niedawno napisał do czterystu dwudziestu, tylko że Mortalcio podniósł poprzeczkę pięć razy wyżej i napisał aż do pięciuset firm o prezent urodzinowy. I ogólnie to przyszła mu cała ściana takich paczek, no i było ich tam naprawdę bardzo dużo. A z takich ciekawszych rzeczy to przykładowo dostał on swoją własną złotą płytę za jeden z jego singlów, więc no było naprawdę ciekawie. Ja osobiście mogę powiedzieć tyle, że warto obejrzeć ten film. A teraz równie warto jest nagrać film z serwera Domskiego i Afika, ponieważ bardzo łatwo możecie zgarnąć sobie tysiąc złotych. W zasadzie to sześćset złotych, tylko te czterysta to tyle są właśnie warte klucze, które są po prostu w tym zestawie do wygrania. Z tego co wiem, to nie ma tam jakichś wielkich wymagań, a wystarczy po prostu nagrać fajny film z ich serwera oraz dajcie hashtag konkurs M C Hub do opisu i po prostu wtedy od razu bierzecie udział. Z tego co wiem, to można nagrać również TikToka, niekoniecznie jakiś długi film i wtedy macie do zgarnięcia sto złotych, więc też całkiem fajna opcja. I jak chcesz sobie zgarnąć łatwe sianko, to myślę, że warto jest brać udział. No i duże sianko zgarnęła też pewna rodzina, ponieważ na Florydzie miał miejsce proces o odszkodowanie dla dziewczynki, która poparzyła się nuggetsem z McDonalda w zestawie Happy Meala. I może to się wam wydawać komiczne, bo tak jest, ale dosłownie tak jest i dostaną oni te trzy miliony złotych. A co śmieszne, to cała akcja miała miejsce cztery lata temu i dopiero teraz się to wyjaśniło i teraz dostaną oni odszkodowanie. A przypominam, że chodzi tutaj o to, że nuggets spadł na do dziewczynki i po prostu się nim poparzyła, to nawet naprawdę poważnie, bo miała poparzenie drugiego stopnia i do dziś ma po prostu bliznę. Szczerze to takie sytuacje dzieją się naprawdę bardzo rzadko, no bo wiadomo, że McDonald's nie będzie dawał każdemu tylu pieniędzy, ale aż tak duże odszkodowanie za poparzenie, no to trochę dziwna akcja, no bo wiadomo, że na tym ucierpiała, ale no trochę bez przesady. A jak obejrzałeś odcinek do tego momentu, to napisz w komentarzach hashtag mody, a przypnę ci serduszko, a no i polecam wesprzeć kanał, bo wtedy macie kozackie bonusy i pozdrowienia na filmie. Zapewne możecie pamiętać, jak jakiś czas temu mówiłem wam o totalnie nowych, pierwszych w Polsce międzynarodowych cywilizacjach, które zorganizował Croofix. Tam z tego co pamiętam uczestnicy byli z Czech i skądś jeszcze, ale teraz dodatkowo będą tam też Polacy. Same nagrywki cywilizacji ogłoszone są na trzydziestego lipca, czyli już za kilka dni i chyba każdy może w nich wziąć udział. Niedawno jeszcze pisałem do Croofixa o to, kiedy będzie odcinek z poprzednich cywilizacji, oczywiście tych międzynarodowych, i miał być on już trochę czasu temu, jednak chyba za szybko go nie będzie, jeżeli nagrywają oni już te nowe cywilizacje. Dla mnie sam temat był i dalej jest interesujący, dlatego tak czekam na ten cały odcinek, bo takiego czegoś jeszcze po prostu w Polsce nie było. Wiadomo, to tylko kwestia czasu, aż inni spróbują zrobić też takie coś, ale Croofix był chyba pierwszym jakby youtuberem w Polsce, który takie coś zorganizował. Według mnie takie coś może być naprawdę ciekawe i mam nadzieję, że jak już ujrzymy ten film od Croofixa, to się mile zaskoczymy. IShowSpeed spotkał się z Neymarem. Jak niedawno mówiłem wam o jego spotkaniu z Ronaldo, no to teraz znowu udało mi się spotkać gwiazdę, czyli Neymara, z którym to nawet nagrał TikToka, który totalnie rozwalił system pod względem zasięgów. Jakby ktoś nie wiedział, to IShowSpeed ma chyba zaledwie osiemnaście lat i no spotyka się z największymi gwiazdami świata, spełniając przy tym marzenia. No bo tak jak powiedziałem, po prostu ostatnio spotkał się na przykład z Ronaldo. A jeszcze jakiś czas temu tak naprawdę nie był jakiś popularny. Ja gdy to zobaczyłem, to po raz kolejny się mocno zdziwiłem, że mu się to udało, bo zazwyczaj po prostu takie osoby nie spotykają się z nikim i nie robią sobie zdjęć, ale tutaj jak widocznie to załatwił jakoś, nie wiem jak. Elon Musk totalnie zniszczył i dalej niszczy Twittera. Twitter to jak wiadomo jeden z największych portali świata, jest on porównywalny do TikToka czy Instagrama i istnieje już bardzo długo, ale teraz wszystko może się zmienić, ponieważ Elon Musk ogłosił, że Twitter zmieni się w X. I dosłownie to, co słyszycie, będzie się nazywał X. I kurde, no nie wiem, co w tym jest, co on w tym widzi. To jest, to jest X, widzowie. <laughs> Nie wiem szczerze, nie? Ale już teraz, gdy wpiszecie sobie x kropka com, to przenosi was do Twittera i chyba już kilka lat temu ta domena przez niego została zakupiona, więc od kilku lat miał już taki plan. A logo jest już nawet zmienione na oficjalnym Twitterze, na to nieszczęsne X. <laughs> Ludzie ogólnie są totalnie oburzeni i wkurzeni tą sytuacją, Bo nie ma co się dziwić, bo zamiast ulepszać tą aplikację, on ją cały czas totalnie niszczy, a, a takich akcji z jego strony jest naprawdę bardzo dużo i od czasu, gdy wykupił on tego Twittera, dzieją się tam naprawdę same złe rzeczy, ale teraz niestety nie są już to tylko plany, bo jest to już po prostu wprowadzone albo będzie wprowadzane, a za niedługo prawdopodobnie wszystko zostanie zmienione na stałe. No i zmieniło się też dużo u Trampka, ale o tym za chwilę, bo zacznijmy od początku. Generalnie w całym temacie chodzi o to, że Trampek kilka dni temu jeszcze wrzucał shorty, które po pierwsze były podwalone słowo w słowo od innego youtubera, a w dodatku oszukiwał on widzów właśnie na tych filmikach, ponieważ mówił on o rzeczach, które wiecie, no w Minecrafcie bez modów nie są możliwe. I tak po prostu kłamał dla zasięgów, wprowadzając przy tym ludzi w błąd. Wiecie, no nie każdy będzie wiedział, że jest to mod i po prostu, że jest to oszustwo, a może ktoś się nabierze i to bardzo słabe zachowanie ze strony dość dużego youtubera, jakim jest Trampek. Przypominam, że był on uczestnikiem Anarchii S M P, tej oczywiście oficjalnej, na której to szło mu bardzo dobrze i po prostu widać było, że jest dobrym twórcą, ale tego tutaj już totalnie nie pokazuje. Cała sprawa rozgłośniła się głównie u Tjimiego, który to wszystko zobaczył i po prostu pokazał to większej ilości osób, że jest to scam. Na początku Trampek totalnie nie chciał się na ten temat wypowiadać i po prostu nic już o tym nie było, ale jedyne co zostało zmienione, to dodawał do komentarzy, że jest to mod. Tylko tak naprawdę jakieś dziewięćdziesiąt procent osób, które przegląda kartę Shorts, tych komentarzy nie ogląda i dlatego jest to tak słabe. Lecz Tjimi wstawił posta na społeczność, oczywiście na swoją społeczność, którym to poinformował, że Trampek podobno zrozumiał, że zrobił źle i teraz nawet w tytule tych shortsów pisze, że jest to mod, tylko szkoda, że tak późno zostało to powiedziane, bo te shortsy wyświetliło około dwóch milionów osób. Oczywiście jeżeli chodzi o wyświetlenia, bo tyle te shortsy wyświetleń wygenerowały. W ostatnim czasie tak słabej akcji ze strony jakiegoś twórcy chyba jeszcze nie mieliśmy, bo raczej nikt aż tak mocno nie odwalał, ale na szczęście tutaj wszystko jest już wyjaśnione i cały temat myślę, że powinien dobiec końca, bo jak widać Trampek już zaprzestał robienia takich shortsów i zrozumiał swoje błędy i oby teraz postąpił o wiele lepiej. Teraz mam dla was taki dość niecodzienny temat, bo raczej na co dzień delfiny nie ratują psów. I dobrze słyszycie, ponieważ ostatnio pies wpadł do kanału i niestety zaczął się topić, ale uratował go delfin, który mu pomógł. To jest naprawdę niesamowite, że ten pies spędził w wodzie około piętnastu godzin i udało mu się przeżyć właśnie tylko dlatego, że delfiny mu pomogły. Takie zdarzenia pokazują tylko, jak delfiny są dobrymi stworzeniami i pomimo, że jakoś to wszystko się nie łączy, uratowały one psa. A ostatnio do internetu wyciekła ciekawa informacja, która stała się no dość popularna, a mianowicie teoria na temat, czy kanały N jeden Teamu, czyli Hozota, Draviusa i Jam jest Jakuba, te dla dzieci kanały oczywiście, czy mają one kupione subskrypcje. Jakby ktoś nie wiedział, nazywają się one Flip, Flap i Flop. I w sumie jest to dość ciekawe, bo gdy spojrzymy na Social Blade'a, czyli taką do statystyk jakby stronę, ich przyrosty subów są naprawdę bardzo dziwne, bo gdy spojrzymy sobie na ich filmy, generują one totalnie słabe wyświetlenia w porównaniu do ilości ich subskrypcji, więc jest to niemożliwe, aby wbili oni tyle subów na tych filmach. I niedawno zniknęła też z ich kanału karta Shorts, a teraz znowu wróciła. I to jest właśnie ten taki jakby można powiedzieć haczyk, bo to właśnie na Shortsach wygenerowali oni bardzo dużo wyświetleń, przez co jest możliwe, żeby te shortsy jakby zboostowały tak te suby i na shortsach da się wbić taką ilość subów. Samą sprawą zainteresował się również T Jimmy, który to na swoim streamie po prostu sprawdzał to wszystko i był po stronie, że są to kupione suby, czyli po prostu boty fejkowe. No i tutaj oczywiście nie mamy pewności, ale patrząc z tego punktu widzenia, to wydaje mi się, że są to suby z shortsów, czyli i tak oczywiście puste suby, bo suby z shortsów nie dają totalnie nic, ale zawsze są to ludzie, a nie boty, więc nie można ich oskarżać o to, że je po prostu kupili. Ten temat jest dla mnie trochę krzywy i nie wiadomo, jak faktycznie to wyglądało, ale może chłopaki postanowią się na ten temat wypowiedzieć, a jak nie, no to możemy tylko i wyłącznie spekulować. A teraz to tyle z newsów, zostaw suba, lajka i komentarz oczywiście, mój kochany widzu, ja będę leciał, elu.